Dzisiaj mamy kolejny dzień i wy tego nie zobaczycie, ale w końcu pada deszcz.
안녕. Jasmine. 안녕. Ja właśnie zbieram się do drogerii, bo muszę kupić sobie kilka rzeczy. Nie wiem, czy coś nagram w środku drogerii, ponieważ będę razem z Jasmine. <clears throat> I wolę się na niej skupić niż na kręceniu wideo. Przyszłyśmy na plac zabaw. Oczywiście zakupy zrobione, ale wam w domu pokażę, co kupiłam. Jasmine. O. No co, mokre było, co? Wszystko okej, możesz... Jest okej? A, za mokre, co? Okej, wróciliśmy do domu, bo nas deszczyk przegonił. Pokażę wam, co w Olive Young kupiłam. Bo ogólnie wydałam ponad pięćdziesiąt tysięcy wonów. I pierwsze to jest toner. Także taki tonik do twarzy. Zobaczymy, czy się będzie sprawdzał. Następnie mamy paletkę cieni. Tutaj już Wam pokażę, jak te cienie wyglądają. O, i to są takie kolorki, takie już bardziej na jesień. Ja je mm, przez internet widziałam. Tint z firmy Peripera.
I to jest odcień Well Made Nude, czyli taki nudziakowy kolor bardziej. Chciałam numer dziewiętnaście, ale nie było. Zrobię wam swatcha. O.
Chciałam bardzo kawy, a że już jest późno, więc idziemy do takiej kawiarni, gdzie nie ma sprzedawcy, tylko po prostu a, samemu trzeba sobie kupić i maszyna zrobi kawę, więc zobaczymy, jak to wygląda.
근데 야, 라떼가 커피가 아니라는데? 라떼가 우유라는데 우유.
커피라니까 라떼.
우유 아니야. 라떼가 이탈리아어로 우유를 말합니다. 정답 커피는 아니고 초코라떼는 초코 시럽 또는 파운더 플러스 우유.
Go.
음.
딸기 라떼는 딸기 시럽.
너 왜 그거를 검색하냐?
그거잖아.
결제가 완료되었습니다.
카페인이 조금 들어갔대. 그러니까 커피도 아니고 우유도 아니고.
레버를 눌러 얼음을
Puchania.
맛있는 음료를 준비 중입니다. 잠시만 기다려주세요.
I kawka gotowa. A myślę, że na tym zakończymy tego vloga. Może nie był on jakiś interesujący, głównie jedzenie. Plany moje zniszczyła pogoda, ponieważ tutaj są temperatury po trzydzieści siedem stopni prawie codziennie. A mam nadzieję, że Wam się taki vlog podobał. Lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie kanał. A my widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!